Cześć!
Cześć!
Witajcie na kanale megadyskont.pl.
Mega.
Megadyskont.pl.
Dzisiaj zobaczcie, ze mną jest kto?
Paweł.
Pawełek i Agata, właśnie!
Agata.
I mamy całą taką wielką kolekcję z serii Beanie Boo. A co to są za figurki, co?
Psi Patrol.
Psi Patrol, jasne, że tak. Pawełek, masz swojego ulubieńca? Ten? A kto to jest? Kto z Was wie, kim jest ta figurka? Od razu piszę w komentarzu. My na razie nic nie zdradzimy, także jak wiecie, to piszcie. Jeżeli też lubicie Psi Patrol, to zostawiajcie kciuka w górę i zaczynamy. No dobra, to kochani, my mamy całą taką, no przyznamy się, dość sporą kolekcję właśnie tych naszych zwierzaków z serii Psi Patrol. Okej, ja Pawełka już zapytałam, Pawełek powiedział, jakiego ma ulubieńca, a ty, Agata, jakiego masz?
Ja ten chyba Everest?
Kogo? Everest! O, ekstra, no dobra, to zobaczcie, Agatka lubi Everest. Ja sama nie wiem, ja najbardziej chyba lubię Skye, ale Marshalla też bardzo lubię, więc ciężko by mi się było zdecydować. Wypiszcie ulubieńców w komentarzach. My zobaczcie, mamy, uwaga, ile jest tych figurek? Jejku, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, aż 8 figurek, czyli mamy 8 naszych bohaterów. Zaraz ich sobie wszystkich z bliska zobaczymy. No to co, kogo my mamy pierwszego? To jest Tracker.
Trackera.
A czym się Tracker zajmuje? Co on robi?
Podróżuje.
Podróżuje? Oj, to on chyba zwiedził już pół świata co najmniej, co?
Tak.
Tak? A ma jakiś przyjaciół?
No.
Kogoś ma pewnie, nie?
No.
Chase'a zna?
Tak.
Tak, no jasne, no to Chase'a możemy już uznać za jego pierwszego przyjaciela. Sami słyszeliście, przed chwilą Wam Pawełek powiedział, że Tracker jest właśnie podróżnikiem. To od razu tłumaczy, słuchajcie, cały ten jego strój, ale on ma chyba też bardzo dobry słuch, co nie, Pawełek?
Tak.
Tak? A co on może usłyszeć?
Nawet płatki śniegu jak spadają.
No to widzicie, to jest dopiero talent, to jest sztuka, naprawdę dobry słuch. Zobaczcie, w ogóle te wszystkie zwierzaki są właśnie z tej kolekcji Beanie Boo, na pewno kojarzycie. Jak kojarzycie, to zostawiajcie kciuka w górę, a my przedstawiamy Wam kolejnego bohatera. A co, następny bohater, ulubieniec Agatki, czyli kto? Everest!
Everest!
Dobra, to lecimy z Everest. Kogo my tu mamy? Pawełek, dla Ciebie też jest?
Jest.
Jest, no przecież, wiadomo. Dobra, no to co? Wiemy już, jak ma na imię, jest to Everest i uwaga, czym się zajmuje? Co ona robi?
Pracuje w górach.
Pracuje w górach, czyli no chyba nie ma takiej prostej pracy. Nic dziwnego, że jest, słuchajcie, tak ciepło ubrana, bo tam jest na pewno strasznie zimno, no nie? Prawda? I słuchajcie, ją możemy oczywiście zobaczyć w bajce, we wszystkich tych zimowych odcinkach, no nie? Wtedy pomaga pozostałym właściwie uczestnikom całego składu, czyli całej ekipy Psiego Patrolu. To co? Nasza Everest też super wygląda, no nie?
I ma piękne, brokatowe, niebieskie oczy.
Taka w ogóle jest cała ładniutka w takich jasnych kolorach. Od razu można poznać, że to dziewczyna.
Ej, no ale wiadomo, czym jest Psi Patrol bez głównego bohatera. Musi być i Chase, proszę bardzo, każdy dostaje Chase'a. Słuchajcie, ja wam powiem, że te maskotki ogólnie są takie super słodkie i mięciutkie, kolorowe, mają błyszczące oczka i tak ładnie wyglądają, naprawdę. A Chase jest kim, co? Gdzie on pracuje? W policji, no właśnie, on jest policjantem, ktoś musi pilnować porządku i zajmować się wszystkimi, słuchajcie, złoczyńcami.
Policji.
Ktoś ich musi tropić, no i oczywiście się nimi zajmować. No dobra, kochani, ale nie wiem, czy wy wiecie, ale Chase łapie też takie specjalne zwierzaki, a konkretnie kogo?
Świstaki.
Świstaki, och, to są dopiero rozbójniki, z nimi chyba najczęściej ma do czynienia. Ej, a teraz kogo mamy? Kto to taki?
Marshalla.
Marshall, pewnie, że tak. A Marshall w sumie ma taki specyficzny strój, charakterystyczny, łatwo poznać to, kim on jest.
Strażakiem chyba.
Strażakiem jest? Dobrze Agatka mówi? Dobrze mówi, pewnie, że tak. Marshall jest strażakiem, czyli on też nie ma łatwej pracy, no bo w końcu praca, wiecie, tak z ogniem, no to tak niekoniecznie zawsze jest bezpieczna, trzeba być bardzo uważnym, ale Marshall sobie świetnie daje radę. No dobra, no to co on ma za przygody, Marshall? Co, Pawełek? Co tam się dzieje? Co mu wlewają do działka?
Czekoladę czasami, żeby na placek nalewał.
Czekoladę. Mhm. I nalewa wtedy na placek czekoladę?
Tak.
Nalewa, no proszę. A co on jeszcze może, jeżeli będzie woda w tym działku, to co on może napełnić?
Wodę dla ryb.
Wodę dla ryb, widzicie, jaki jest pomocny?
I dla żółwi.
I dla żółwi, ekstra. Okej, kochani, no to co? Trochę tu już mieliśmy chłopaków, czas teraz na kolejną dziewczynę. Kto to będzie? Uwaga, taka różowiutka.
Skye.
Skye.
Skye, dobra, proszę bardzo. Trzymamy Skye, Pawełek, trzymaj. A Skye, ona też nie ma, słuchajcie, takiego zwykłego zadania, bo ona, czym ona steruje?
Helikopterem.
Helikopterem, czyli Skye jest pilotem, kobieta pilot, słuchajcie, ekstra, nie? Zobaczcie, w ogóle ma te okularki takie swoje.
Jest różowa.
Gogle.
No, zobacz, tak do ciebie pasuje, nie?
No.
<laughs> Do Agatki pasuje.
Gogle akurat.
Słucham?
Gogle.
Gogle ma, jasne, że tak. Żeby co? Żeby ten wiatr jej tam nie przeszkadzał w powietrzu i w ogóle wszystko, nie?
Że, no, bo ona ma taki system, że może wypatrzeć z góry.
Oho, właśnie, czyli może wszystko tak monitorować, wiecie, całą okolicę, prawda? I to na pewno też pomaga jej złapać wszystkich jakichś złoczyńców, nie?
Tak.
No proszę. Kolejny to jest oczywiście kto?
Rady.
Rubble, to jest Rubble i on jest już ubrany, zobaczcie, tak bardziej powiedziałabym ostrzegawczo, bo on pracuje gdzie?
Na budowie.
Na budowie, pewnie, czyli właściwie może się zająć wszystkim, co jest związane na przykład z remontem, z budową, prawda, jakiegoś domu na przykład, albo jakiejś większej w ogóle takiej powierzchni. Niekoniecznie może to być dom, to może być coś wielkiego. Także ktoś taki w ekipie to też jest, słuchajcie, bezcenny. Dobra, to kochani, zobaczcie, Rubble też jest odpowiednio ubrany właśnie do swojej pracy na budowie. On steruje, słuchajcie, koparką i teraz mi Pawełek przed chwilą zdradził sekret, że co on może nawet podnieść?
Drzewo
Drzewo strącone, no właśnie, czyli też może się przyczynić i komuś pomóc, bo po takiej wichurze to różne rzeczy się dzieją. Okej, no to teraz kolejny bohater, czyli kto?
Roki.
Rocky. Rocky, właśnie. Rocky zajmuje się recyklingiem, czyli dba o nasze środowisko, no trochę jest związany z ekologią i on potrafi przekształcać właściwie śmieci na jakieś pożyteczne rzeczy. Ale kochani, ja nie wiem, czy wy zauważyliście, jakie są te odznaki?
Tak, brokatowe.
Takie świecące są i tu mamy właśnie znaczek dotyczący recyklingu, czyli tej naszej przemiany, więc od razu możemy rozpoznać, że to jest Rocky.
Tak.
Okej, no to została nam, słuchajcie, ostatnia bohaterka, czyli Zuma. I Zuma, ona bardziej kontroluje takie środowisko wodne, bo czym ona pływa? Właściwie na czym? Co? Na? Na poduszkowcu, pewnie.
Poduszkowcu.
Ogólnie ja Wam muszę powiedzieć, że Pawełek jest wielkim fanem Psiego Patrolu. Na pewno już zauważyliście, bo znam mnóstwo takich ciekawostek na ten temat, nie?
Tak.
Oglądasz, Pawełek, Psi Patrol?
Tak.
Ogląda, no dlatego widzicie, dzięki niemu się możecie dowiedzieć takich fajnych rzeczy. No dobra, to co? Pokazaliśmy Wam wszystkie nasze figurki, które mamy w kolekcji, nie? Słyszeliście zresztą, zobaczcie, Agatka trzyma swojego ulubieńca, Pawełek też. No ja akurat chwyciłam Chase'a. To nie, to ja wymienię szybko, wezmę Marshalla. O, <laughs> dobra. Także Wy wiecie, co macie robić, piszcie w komentarzach Waszych ulubieńców i sami widzicie, do zdobycia jest naprawdę sporo figurek i praktycznie każdego bohatera możecie znaleźć w sklepach. No dobra, moi drodzy, dzisiaj zobaczyliście naszą całą kolekcję figurek z serii Beanie Boo. I był to oczywiście kto? Ekipa z czego? Z jakiej bajki?
Psi Patrol.
Psi Patrol, pewnie! Ten, kto lubi Psi Patrol, pamięta, żeby zostawić kciuka w górę. Swoich ulubieńców wypisujcie w komentarzach. Nam się figurki, słuchajcie, bardzo podobają. Są takie mięciutkie, takie są fajne, w ogóle ładne są, nie?
Mają brokatowe oczka, super.
No, mają te brokatowe oczy, każdy ma odznakę. No i wyglądają, słuchajcie, dosłownie jak w bajce.
Tak.
Także to jest akurat ważna sprawa, bo niektóre figurki, wiecie, są takie pokrzywdzone później, ale te wyglądają identycznie jak w bajce. Także jeżeli Wam się spodobały, to kciuki w górę, pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się już niebawem. Pa, pa!
Pa!